I to był ten wyraźny przełom. Oni mu pokazali, gdzie jego miejsce, że został pokonany. Przy tym były te tweety, które mnie gorszyły. Bo prezydent, ja czytałem, są te dramatyczne wydarzenia, przecież szturm na telewizję. I pytanie, które ja też zadawałem i też publicznie, gdzie jest prezydent? I potem w tym okresie, co ja czytam na Twitterze prezydenta Andrzeja Dudy? Że on ogląda zawody sportowe w paraolimpiadzie jakiejś i że sukcesy polskich sportowców. Ja sobie nie byłem w stanie tego pojąć, bo to sobie jakiś Aleksander Kwaśniewski mi się pojawił, który, bo jak cytuję jego małżonkę, bo Olek to lubi kanały sportowe oglądać, prawda? Było takie zdanie, tak? Żeby tam mu zamontować gdzieś telewizję taką. No potem oczywiście były jakieś plotki o tym, że prezydent Duda chciał objąć stanowisko w strukturach sportowych międzynarodowych, tak to określmy. Nic z tego nie wyszło, jak wiadomo. Więc była ta kwestia Ukrainy, też kwestia taka, no, zupełnie dla mnie niezrozumiała, bo prezydent prowadził, i tutaj chcę mu oddać pełny hołd i szacunek, bo uważam, że rola prezydenta Dudy jak najbardziej pozytywna w pierwszych chwilach agresji rosyjskiej na Ukrainę. To jest bezdyskusyjne, poparcie dla Ukrainy było konieczne. Natomiast wszystko ma swoje granice i wszystko ma swoją cenę. My też mamy swoje interesy, a nie możemy naszych partnerów przyzwyczaić do tego, że oni mają pozycję całkowicie roszczeniową wobec nas, a my całkowicie służebną.